Najlepsi śledczy. Mnóstwo starań. Na tropie afer w Kaczej Firmie. Szczerba i Joński. Super para. Głupi i głupszy. Tak jak w filmie. W P O jest więcej takich gap. Mieszają się. Wszystko tam płynne. Tusek i Grodzki. Flip i Flap. Choć gabaryty troszkę inne. Ekstra duety. Czary, mary. I polityka też ich taka. Sikor. Ten gostek nie ma pary. Lord z Chobielina. Brak bliźniaka. Co para, to fikuśna sztuka. I ślinka cieknie im do tortu. Jeszcze Marianna jest i Łukasz. Też duet, choć z innego sortu.